Jeśli powołają Cię do wojska, nie masz prawa się odwołać. Wkrótce ceny nieruchomości u deweloperów będą jawne. Na A2 i A4 podwyżki i to pewnie nie ostatnie podwyżki. Między innymi o tych tematach porozmawiamy dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Zanim do tych najważniejszych informacji tygodnia przejdziemy, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka. A partnerem odcinka jest firma XTB. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub ETF, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub ETF-y, to do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro w XTB prowizja wynosi 0%. Jeżeli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto na platformie Xstation od XTB, to na końcu tego odcinka jest odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę, pokazuję, w jaki sposób ja to robię. Jeśli założysz rachunek na platformie XTB z mojego linku, który jest w opisie filmu i w przypiętym komentarzu, i w trakcie zakładania rachunku inwestycyjnego wpiszesz kod promocyjny KONRAD pisany dużymi literami, to otrzymasz dostęp do darmowego kursu dla początkujących inwestorów, który nie jest nigdzie indziej publikowany, tylko jest dostępny właśnie pod moim linkiem i z kodem KONRAD pisany dużymi literami. Więc myślę, że warto, dlatego że on nic nie kosztuje, a da Ci moim zdaniem naprawdę ciekawą wiedzę na temat tego, jak zacząć inwestować. A my przechodzimy teraz do najważniejszych informacji tygodnia. Dużo ostatnio mówi się o powołaniach do wojska i mamy informację, myślę, że istotną. Jeżeli rzeczywiście takie powołania będą i zostaniesz na przykład ty powołany, to nie masz prawa się od tego odwołać. Poseł PiS Jan Warzecha w interpelacji poselskiej zwrócił uwagę na brak możliwości zaskarżenia decyzji o powołaniu do obowiązkowej zasadniczej służby wojskowej oraz na ćwiczenia wojskowe. W tym zakresie wskazał na przepisy ustawy o obronie ojczyzny. No i tutaj, jeżeli chodzi o Rzeczpospolitą, ona właśnie to pisze, dodał, że osoby powołane do służby wojskowej, w tym kobiety w ciąży czy opiekunowie osób obłożnie chorych, nie mają możliwości zaskarżenia takich decyzji do sądu administracyjnego. No i teraz poseł PiS zapytał MON-u, czy rozważa jakąś zmianę w tych przepisach. Tutaj jest dokładnie pokazany ten przepis. No, przypomnę, że coraz częściej się o tym mówi, więc podejrzewam, że coraz więcej takich właśnie absurdów będzie pokazywane w najbliższym czasie. No, oprócz tego sami pracodawcy pytają, jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o te szkolenia. Chcą też sami robić te szkolenia. Przedsiębiorcy, pracownicy pytają o możliwość udziału w szkoleniach wojskowych. Tomasz Zakrzewski z pracodawców RP podkreślił, że w obecnych czasach szkolenie wojskowe obywateli jest koniecznością i pytanie, jak firmy mogą tutaj pomóc, no bo patrząc na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, wiele osób właśnie mówi o tym, że te szkolenia wojskowe powinny być, no ale one powinny być tak przeprowadzone, żeby nie sparaliżować państwa. I to jest, myślę, że bardzo duży problem i to będzie bardzo duży problem. No bo jeżeli mam firmę, w której zatrudniam 200 osób, to jeżeli kogoś mi wezmą na takie przeszkolenie, powiedzmy nawet miesięczne, 2, 3, 4 osoby, nic się nie stanie. Ale jeżeli mam firmę, w której zatrudniam 5 osób, to już jeżeli wezmą jedną, to mi bardzo mocno komplikuje pracę. Nie wyobrażam sobie, żeby w takiej firmie zatrudniającej na przykład 5 osób wzięli naraz 2 osoby. Teraz pytanie, jak to logistycznie dobrze dobrze zrobić. Ciężko tutaj jednoznacznie określić. Też pytanie, co z jednoosobowymi działalnościami gospodarczymi. Często tam jest, że dosłownie, jeżeli ktoś, przedsiębiorca pracuje, to zarabia, jeżeli nie pracuje, to nie zarabia, czyli wiele osób tych na przykład nie jeździ na urlopy, no bo wtedy nie zarabia. No i pytanie, jak to dokładnie tam będzie. Też pytanie, co z ludźmi, którzy pracują, a mają taką pracę, gdzie ta sezonowość jest istotna. Przykładowy hydraulik. Jeżeli on zostanie wzięty na przykład na takie przeszkolenie w styczniu, to ok, bo w styczniu, w lutym, kiedy jest śnieg, praktycznie oni nic nie zarabiają, ale we wrześniu, w sierpniu, czyli wtedy, kiedy zaczyna się już robić zimno albo już niedługo zacznie się robić zimno, to nagle wszystkim się przypomina, że mają piece do zrobienia i w takim sierpniu, wrześniu, październiku to hydraulik jest w stanie zarobić naprawdę kilkukrotnie więcej niż jego przeciętna z innych miesięcy. I na przykład wypad taki na szkolenie wojskowe we wrześniu, no byłby dla niego tragiczny w skutkach, pomimo tego, że to byłby na przykład tylko jeden miesiąc. Więc tutaj to logistycznie pytanie, jak to zostanie przeprowadzone, także też sami pracodawcy się domagają tego, że może oni mogliby tutaj jakoś pomóc. Pracodawcy czekają na informacje o swojej roli w tym przedsięwzięciu. Chodzi o to, że czy pracownik będzie musiał udać się na bezpłatny urlop, czy płatny. Wiele przedsiębiorstw jest na liście infrastruktury krytycznej, to jest też bardzo ważny element, więc tutaj są pewne takie obawy, jest dużo niepewności, no i zobaczymy, jak to wszystko zostanie rozwiązane. Przypomnę, że firmy mówią nawet o tym, że one są w stanie na przykład same robić takie szkolenia, jeżeli będą miały odpowiednie uprawnienia. No bo pracownicy dopytują o możliwość udziału w szkoleniach od firm zrzeszonych w pracodawcach RP. Mieliśmy bardzo dużo zapytań, sygnałów, że ich pracownicy pytają się o możliwość odbycia szkolenia w różnych formułach, czy to z zakresu pierwszej pomocy, czy też jak zachować się w sytuacji zagrożenia i też były pytania właśnie o możliwość przeszkolenia strzeleckiego, więc pytanie tutaj, jaka będzie rola pracodawców, ciężko jednoznacznie stwierdzić. No przypomnę, że coraz więcej wydajemy na te zbrojenia, nie tylko my, bo ostatnia informacja, że na zbrojenie ma zostać przekazane przez Unię Europejską nawet 800 miliardów euro. Jest już nawet zielone światło właśnie na takie potężne pieniądze. No Polska też oczywiście coraz więcej wydaje na te zbrojenia. W 2026 roku ma wydać nawet 5% PKB, w 2024 wydatki obronne wyniosły niecałe 4%, a plan na 2025 to 4,7%, czyli to cały czas rośnie. Zobaczymy, jak to wszystko zostanie rozwiązane. Stopy procentowe na tym samym poziomie, nie było żadnego zaskoczenia. Wszyscy oczekiwali tego, że nie będzie żadnych zmian w stopach procentowych i takich żadnych zmian rzeczywiście nie było. No patrząc na inflację, ostatnie odczyty w okolicach 5%, 4,9% ten ostatni odczyt inflacji CPI. Patrząc na inflację bazową, no bo ona jest, myślę, że bardzo istotna przy ustalaniu stóp procentowych, tam to są okolice 4% i już od dłuższego czasu ta inflacja zatrzymała się mniej więcej na 4%. No patrząc miesiąc do miesiąca mieliśmy tutaj 0,3% wzrostu. W każdym razie najbardziej patrzymy na tę inflację bazową w kontekście stóp procentowych. No i w NBP mają już nowe prognozy inflacji. Przypomnę, że te prognozy inflacji jeszcze nie są przekazane nam wszystkim, już niedługo będą, ale według zapowiedzi prezesa NBP-u, pana Adama Glapińskiego, te prognozy inflacyjne no nie napawają takim optymizmem, że już można rozpocząć obniżki stóp procentowych. W 2025 roku inflacja będzie wyraźnie wyższa od celu, przypomnę ten cel 2,5% plus minus 1 punkt procentowy. Z 50% prawdopodobieństwem wskazuje, że ceny średnio urosną między 4,1 a 5,7%. To nieco korzystniejsza prognoza niż dotychczas, gorzej zapowiada się 2026 rok. I to jest, myślę, że dosyć istotny problem. Rada zapoznała się z wynikami marcowej projekcji inflacji i PKB zgodnie z projekcją przygotowaną przy założeniu niezmienionych stóp procentowych NBP-u oraz uwzględniające dane dostępne do 27 lutego. Roczna dynamika cen z 50% prawdopodobieństwem będzie w przedziale 4,157 w 2025 roku. Wcześniej to było 4,266. Między 2 a 4,8 w 2026 roku. Wcześniej to było 1,441, czyli tutaj też mamy no taką, tu mamy wzrost w tym 26 oraz 1,139 w 27 roku, więc z tej projekcji wynika, że ten 27 rok to może być pierwszym rokiem, w którym rzeczywiście na stałe zagości ten cel inflacyjny, przypomnę 2,5% plus minus 1 punkt procentowy i to może być taki przyczynek ku temu, żeby nie obniżać stóp procentowych, to znaczy to jest, myślę, że dla Adama Glapińskiego no taki mocny punkt po to, żeby te stopy procentowe były trzymane na tym samym poziomie. W ocenie RPP-u w bieżącym roku inflacja będzie wyraźnie wyższa od celu inflacyjnego, do czego przyczyniają się efekty wcześniejszego wzrostu cen energii, wzrosty stawek akcyzy i cen usług administrowanych, a także dalsze odmrożenie cen energii w drugiej połowie 2025 roku. No więc ta projekcja na ten 25 rok nie mówi nam o tym, że inflacja powinna jakoś mocno spadać, więc ciężko tutaj doszukiwać się jakichś mocnych obniżek stóp procentowych. Oczywiście analitycy zakładają, że już w 2025 roku będą te obniżki stóp procentowych, ale czy będą? No zobaczymy, jak to mówił nasz polski wieszcz, czas pokaże. Rada powiedziała, że obecny poziom stóp procentowych NBP sprzyja realizacji celu inflacyjnego w średnim okresie, a dalsze decyzje będą zależne od napływających informacji dotyczących perspektyw inflacji i aktywności gospodarczej. Zobaczymy, jak to dokładnie dalej będzie, jeżeli chodzi o Radę Polityki Pieniężnej. No z tej wypowiedzi Adama Glapińskiego wynika raczej, że na razie nie mamy co spodziewać się jakichkolwiek obniżek. Wielu, wielu ekonomistów spodziewa się po wakacjach pierwszych obniżek stóp procentowych, ale jeżeli nic się nie zmieni, to nie jest wykluczone, że nawet w tym 2025 roku nie będzie żadnych obniżek stóp procentowych. No oczywiście jest jedna pani w Radzie Polityki Pieniężnej, która optuje za podwyżkami stóp procentowych, ale ona jest raczej osamotniona, więc w tym kierunku nie sądzę, żebyśmy poszli Telenowela z cłami trwa w najlepsze. Donald Trump odgraża się cłami na import samochodów z Unii Europejskiej. Decyzja jeszcze nie zapadła, ale jeśli zostanie podjęta, może uderzyć w Stany Zjednoczone rykoszetem. Stany rozpoczęły wojny handlowe, Kanada, Meksyk, Chiny, tam były różne cła, stal, aluminium. Ja przypomnę, że jeżeli chodzi o Donalda Trumpa, on nie ma takiej mocy, że może sobie wprowadzić bezterminowe cła bez porozumienia z Senatem, ale już cła czasowe może. Cła czasowe może wprowadzić, no i wtedy może negocjować z Senatem po to, żeby te cła czasowe zmieniły się na cła z czasem nieokreślonym, więc prezydent ma dosyć dużą władzę tam, ale też no, nie jest takim absolutnym despotą, jak tutaj niektórzy myślą, że prezydent może wszystko. No nie może jednak wszystkiego. W każdym razie ta telenowela z cłami, no praktycznie odkąd Donald Trump zasiadł na urzędzie prezydenta, już się rozpoczęła od pierwszego dnia i trwa. I w tym momencie mówimy o też uderzeniu w Unię Europejską, no bo cła na samochody z Unii Europejskiej mają zostać wprowadzone. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Podjęliśmy decyzję, ogłosimy ją wkrótce. Będzie to ogólnie rzecz biorąc 25%, to będzie dotyczyło samochodów, wszystkich rzeczy. Ogłosił pod koniec lutego Donald Trump. Do dziś wprowadzone zostały jedynie cła na stal i aluminium. No i teraz pytanie, jak to będzie, jeżeli chodzi o te cła? Bo pytanie jest takie, jak potraktowane zostaną auta europejskich marek, które są produkowane za oceanem. Jeśli jako obce, to będzie argument za zamknięciem tych zakładów. No, więc tutaj nie wiemy, jak to do końca będzie rozwiązane. Możliwe, że jeśli tak będzie, to producenci przeniosą się do Europy, więc to może uderzyć też w Stany Zjednoczone. Z drugiej strony mówimy o tym, że nałożenie ceł na import z Europy mogłoby się spotkać z reakcją odwetową Brukseli, czyli Unia Europejska też nałożyłaby takie cła, między innymi to by dotknęło Teslę. Po drugie, spadnie import aut używanych ze Stanów Zjednoczonych, to sprowadzane do nas są głównie uszkodzone, więc może to nawet lepiej. Tutaj niektórzy tak mówią, czyli pan Wojciech Drzewiecki, prezes Instytutu Badań Rynku Motoryzacyjnego Samar. No też odwetowe cła mogą wpłynąć na opłacalność utrzymywania produkcji w Stanach Zjednoczonych, więc no tutaj jest, myślę, że dosyć dużo niewiadomych. Ciężko powiedzieć, jak to do końca będzie. W każdym razie Unia Europejska też mówi o tym, że te cła odwetowe mogą zawierać nie tylko samochody, ale mięso, orzechy czy cukier, więc to nie jest tak, że my jako Unia Europejska jesteśmy całkowicie bezbronni, no bo mamy obecnie cła, mamy zapowiedzi kolejnych ceł, więc jeżeli one wejdą w życie, no to możemy też robić różne cła odwetowe, między innymi wyroby ze stali, aluminium, także drób, wołowina, orzechy czy cukier, więc tutaj Unia Europejska no jedzie po różnych branżach, tak to trzeba określić. Zobaczymy, czy rzeczywiście do tego dojdzie, bo tak naprawdę my w tym momencie nie wiemy, czy do tego dojdzie. Unia Europejska też podjęła decyzję o nałożeniu odwetowych ceł obejmujących łodzie, bourbon i motocykle łącznej wartości około 28 miliardów dolarów, więc to jest, myślę, że no już jakaś kwota, która może nie chcę powiedzieć robi wrażenie, ale która jest zauważalna.
Biorąc pod uwagę wojnę, Unia Europejska, Stany Zjednoczone, Meksyk, Chiny, Kanada, no też w pewnym sensie Rosji się oberwało, bo była taka luka w sankcjach na Rosję i ona wygasła. I to jest dosyć istotna sprawa. Donald Trump mógł sprawić to, że ta luka nie wygaśnie, ale jednak stwierdził, że nie będzie tutaj nic zmieniać, bo to Joe Biden podpisał ta administracja Joe Bidena podpisała tę rozporządzenie, dzięki któremu była taka luka i dzięki któremu ta luka właśnie w tym momencie wygasała. Chodzi o dokonywanie z rosyjskimi bankami transakcji dotyczących obrotu rosyjskimi nośnikami i energii i nie zostało to przedłużone. Jak podaje telewizja CBS, w efekcie wygaśnięcia tej luki, tak zwanej licencji ogólnej 8L, objęte sankcjami rosyjskie banki nie mogą korzystać z amerykańskiego systemu finansowego do przetwarzania transakcji związanych z obrotem ropą naftową i gazem, przez to to będzie trudniejsze i według CBS skutkiem może być wzrost cen ropy naftowej o $5 za baryłkę, czyli trzeba przyznać, że bardzo, bardzo wysoki wzrost. Poprzednia ekipa uzasadniała wyjątek obawami o wzrost cen ropy, no i teraz ta luka wygasła, ta luka nie zostanie przedłużona. Pytanie, jak to wpłynie wszystko na Polskę, no bo to jest, myślę, że istotne. No, z zasady bezpośrednio na Polskę to strasznie mocno absolutnie nie wpłynie, ale pośrednio już tak. I jak to wpłynie pośrednio? Ano pośrednio wpłynie to tak, że pamiętajmy o tym, zawsze cła powodują wyższą inflację. No więc to jest oczywiście problem całej Unii Europejskiej, ale ta pośredniość, jeżeli chodzi właśnie o wpływ na Polskę, no jest po naszej na naszej zachodniej granicy, dlatego że o ile na nas nie będzie miało to jakiś bardzo mocny wpływ, no to wpływ amerykańskich ceł uwidoczni się innym kanałem. Amerykańskie cła uderzą w Niemcy, a Niemcy to nasz największy partner handlowy. No, jeżeli chodzi o Niemcy, no rzeczywiście te marki samochodów niemieckich BMW, Volkswagen będą właśnie objęte cłami. Patrząc na cały 24 rok, eksport do Niemiec był około czterokrotnie wyższy niż eksport do Czech, gdzie Czechy były na drugim miejscu. W imporcie to też jest nasz największy partner handlowy, czyli czy eksport, czy import to jest nasz największy partner handlowy. Jesteśmy dosyć mocno uzależnieni od gospodarki niemieckiej, mimo tego, że gospodarka niemiecka radzi sobie bardzo słabo, nasza radzi sobie o wiele lepiej, no ale każdy cios w niemiecką gospodarkę po części rykoszetem też będzie odbijał się w Polsce. A teraz trochę polityki. Mamy dosyć istotne informacje. Hołownia potwierdza, zaostrzamy kary za sejmowe wagary. Marszałek Szymon Hołownia powiedział, że nieusprawiedliwiona nieobecność w pracy będzie surowo karana. Dla recydywistów nawet do 90% pensji, czyli kary za sejmowe wagary. Rzeczpospolita informowała, że prezydent Sejmu przygotował projekt zmian w regulaminie, który ma ograniczyć przypadki pobierania pełnego wynagrodzenia przez posłów, którzy nie uczestniczą w głosowaniach. No i tutaj ta ustawa przewiduje stopniowe obniżanie uposażenia i diet poselskich. Zaostrzamy karę za sejmowe Wagary, nieuzasadniona nieobecność pracy w końcu będzie surowo karana. Zasady będą sprawiedliwe, równe dla lewicy, centrum i prawicy. Według nowych zasad, jeśli poseł opuści 3 posiedzenia bez usprawiedliwienia w ciągu miesiąca, potrącenie wzrośnie do 1/5 wynagrodzenia za każdy kolejny dzień nieobecności. W praktyce oznacza to, że parlamentarzysta może stracić 3,5 tysiąca za każdy dzień absencji. Po 18 dniach nieobecności na kolejnych posiedzeniach wynagrodzenie zostanie zredukowane do 1/10, a dieta zostanie całkowicie wstrzymana, czyli miesięcznie wynagrodzenie spadnie z 17,7 tysiąca złotych do 1,3 tysiąca złotych brutto. No, zobaczymy, jak to będzie. Posłowie najrzadziej biorący udział w głosowaniach to poza Marcinem Romanowskim, który przebywa na Węgrzech, Danuta Jazłowiecka z KO, która uczestniczyła w 43,3% głosowań, Donald Tusk 49,4% i Aleksander Mrówczyński z PiS 55,5%. No, patrząc, jak to wyglądało przez pierwszy rok nowego rządu, to ta złota dziesiątka była taka, że na pierwszym miejscu odsetek nieusprawiedliwionych nieobecności był Donald Tusk. Na drugim miejscu Marcin Romanowski z PiS, później Andrzej Gut Mostowy również z PiS i Kamil Bortniczuk, również z Prawa i Sprawiedliwości. Dalej również są posłowie PiSu, Dariusz Matecki, Jacek Osuch, Zbigniew Ziobro, później Ryszard Petru z Trzeciej Drogi, Danuta Jazłowiecka z KO i Jan Krzysztof Ardanowski, Koło Poselskie Wolni Republikanie. Tak to wyglądało. A jeżeli chodzi o prymusów z kolei przez ten pierwszy rok, no prymusów było dużo w Polsce 2050 i w PSL-u, czyli w Trzeciej Drodze. Rafał Kasperczyk, Łukasz Osmalak, Ewa Szymanowska, Michał Pyrzyk, Stanisław Tomczyszyn, Jacek Czerniak tutaj z Lewicy i Tomasz Trela również z Lewicy. Reszta była z Trzeciej Drogi. Oprócz tego jeszcze Sylwia Bielawska z KO, Paweł Bliźniuk z KO, Zofia Czernow, Alicja Chybicka, Agnieszka Hanajczyk, Maria Janyska, Joanna Kluzik-Rostowska i Iwona Kozłowska, wszyscy z Koalicji Obywatelskiej. Oprócz tego Michał Krawczyk, Wojciech Król, Marek Krząkała, Katarzyna Matusik-Lipiec, Karolina Pawliczak, Małgorzata Pępek, Marek Rząsa, Jarosław Wałęsa i Maciej Wróbel. Wszyscy z Koalicji Obywatelskiej. Tak to wyglądało. Jeżeli chodzi o średni odsetek nieusprawiedliwionych nieobecności w klubie, Wolni Republikanie na pierwszym miejscu, później PiS, Konfederacja, Trzecia Droga jako PSL, później jako Polska 2050, Lewica i Koalicja Obywatelska, patrząc na pierwszy rok tego nowego rządu. Ale w polityce będą też inne zmiany i myślę, że zmiany naprawdę, które przyczynią się obywatelom, czyli Polska 2050 składa projekt ustawy o jawności cen mieszkań. Chodzi tutaj o to, że jeżeli wchodzimy na stronę jakiegokolwiek dewelopera, żebyśmy dobrze, dokładnie wiedzieli, jak to wygląda, jeżeli chodzi o cenę mieszkania i co tam dokładnie ma być. Wprowadzenie obowiązku prowadzenia przez deweloperów strony internetowej, obowiązek publikowania na stronie internetowej danych kontaktowych dewelopera, lokalizacji inwestycji, cena mieszkania za metr i za cały lokal, Wszystkie dodatkowe koszty związane z ofertą, miejsca parkingowe, ogródek, garaż, komórka lokatorska. No w kredytach to mamy, tak? W kredytach mamy na przykład RRSO, musi być podawane. I teraz możemy sobie porównać dwa kredyty. Oczywiście, jeżeli one są na tę samą kwotę i taka sama długość tego kredytu, czyli dwa kredyty powiedzmy na 20 lat, na 500 tysięcy. I porównujemy sobie RRSO. I tutaj no, też tak prawdopodobnie będzie. Informacja o opcjach dodatkowych za dopłatą, obowiązek utrzymania aktualnych informacji o cenach od momentu rozpoczęcia sprzedaży do sprzedaży ostatniego mieszkania. W ogłoszeniach, reklamach, innych formach promocji sprzedaży deweloperzy będą zobowiązani do podania adresu strony internetowej, na której znajduje się cennik. W przypadku zmiany cennika deweloper będzie zobowiązany do ujawnienia historii zmian na stronie internetowej. To jest, myślę, że bardzo istotne, czyli jeżeli mieszkania się nie będą sprzedawały i będzie co chwilę cena szła w dół, to my o tym będziemy wiedzieli. Niezastosowanie się do nowych obowiązków będzie traktowane jako naruszenie zbiorowych interesów konsumenta, podlegało kontroli z UOKiK-u. Liczę na to, że ten projekt przejdzie, no chociaż zobaczymy. Tutaj pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz wykonuje moim zdaniem dobrą robotę, jeżeli chodzi właśnie o tę walkę z deweloperami, więc no, ja temu projektowi naprawdę kibicuję i to kibicuję mocno. A będzie jeszcze jedna zmiana, też istotna dla niektórych, koniec jednorazowych papierosów w sklepach. Latem pierwsze zakazy sprzedaży. No i pani Leszczyna, czyli minister zdrowia w TVP Info mówi o całkowitym zakazie sprzedaży też dla dorosłych. Zakaz sprzedaży wyrobów tytoniowych, papierosów elektronicznych i innych wyrobów z płynem nikotynowym dla osób niepełnoletnich w teorii już działa, jednak jest nieskuteczny, dlatego minister zdrowia mówi o nowym projekcie i jeden nasz projekt dotyczący dzieci i młodzieży do 18 roku życia jest notyfikowany w tej chwili w Brukseli. Do wakacji jestem pewna, że ten zakaz wejdzie w życie. Wśród założeń pani mówi o zakazie sprzedaży papierosów przez internet i w automatach. Dzieciom nie będą już sprzedawane elektroniczne papierosy jednorazowe bez nikotyny. I minister zdrowia przedstawiły szczegóły nowelizacji ustawy tytoniowej, nad którą pracuje resort. W poniedziałek zostanie skierowany do zespołu programowania prac rządu. Zakłada całkowity zakaz sprzedaży jednorazowych papierosów z nikotyną. Jak tłumaczy minister zdrowia, zakaz będzie dotyczył wszystkich, również dorosłych. Moim celem jest także zakaz aromatyzowania nieszczęsnych woreczków nikotynowych, zakaz wprowadzania jakichś wymyślnych, przedziwnych rzeczy, które w gruncie rzeczy nikotyzują nas, czyli uzależniają. Przyznam, że ja się na temacie totalnie, totalnie nie znam, ja nigdy nie paliłem papierosów. Ja się zatrzymałem zresztą papierosy i papierosy, ja się nie znam totalnie na tych jakichś jednorazówkach, jakichś woreczkach nikotynowych. Pierwszy raz w sumie słyszę o czymś takim. No i te zmiany mogą wejść już w drugim kwartale 2025 roku, więc już całkiem niedługo. A na koniec ciekawostka, która pewnie nie do końca zadowoli kierowców, bo mamy kolejne podwyżki. Podwyżki na A2 i A4 i Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad mówi wprost, nic nie możemy zrobić. Przypomnę, że to są płatne, prywatne autostrady i tu zarządza Autostrada Wielkopolska A2, a w A4 Stal Export Autostrada Małopolska, Stalexport jest chociażby na giełdzie. No i w latach 90. oni podpisali umowy, koncesje, które są tajne, więc my nie znamy dokładnych zapisów tych koncesji, ale niestety na mocy tych koncesji oni mogą podnosić ceny. Oczywiście nie w nieskończoność, ale z tego co pamiętam, że chyba w Stalexport w jakimś wywiadzie w 23 roku mówił, że te ceny są na poziomie 60% cen maksymalnych, jakie oni mogą tam dać. No i będziemy mieli znowu kolejny wzrost cen. Praktycznie co roku mamy wzrost cen za autostrady i teraz też będą te wzrosty cen. Już są ogłoszone, więc od 25 mamy wzrost cen. Prawdopodobnie od 26 też to będzie, bo przypomnę, że w 27 kończy się ta koncesja, więc pewnie w 26 no też będą podwyższać cenę, no bo czemu by nie? Generalna Dyrekcja ocenia, że wzrost jest nieuzasadniony, szkodliwy dla kierowców, dla całej branży transportowej, ale niestety nic nie może zrobić. Nowy cennik na każdym z trzech 50-kilometrowych odcinków wygląda następująco. 36 zł dla kierowców samochodów osobowych, 18 dla motocykli, 60 dla kierowców samochodowych kategorii drugiej. Tak to dokładnie wygląda, więc mamy kolejną podwyżkę. No i teraz jest to A2, jedną z najdroższych autostrad w Europie. Przejazd Konina do Poznania będzie kosztował w jedną stronę 72 zł, co daje 144, gdybyśmy chcieli przejechać trasę z Poznania do Warszawy i z powrotem. Roczna winieta na wszystkie autostrady w Szwajcarii to 68 euro, czyli 280 zł. No więc niestety jest drogo, a pewnie w 26 będzie jeszcze drożej. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki bardzo. Standardowo zapraszam Cię też na moje inne filmy. Trzymaj się. Cześć.